Skończ z tym, jeżeli chcesz się zacząć prawidłowo wypróżniać i chcesz, żeby w końcu przestał boleć Cię brzuch. Otóż słuchajcie, to słowo jest odmieniane przez każdy możliwy przypadek. Dieta. Dieta jest ważna. Prawdopodobnie nie jestem pierwszą osobą, która Wam o tym mówi, ale słuchajcie, to jest po prostu prawda. Jeżeli chcecie mieć zdrowy przewód pokarmowy, jeżeli chcecie mieć zdrowy organizm i dobrze się czuć, żaden najdroższy nawet suplement, żadna aktywność fizyczna nie zastąpi tego, co może dać Tobie dieta. Pamiętajcie, kochani, o jednej rzeczy. Suplementacja ma być tylko i wyłącznie uzupełnieniem tego, co dostarczamy sobie wraz z codzienną porcją pożywienia. I teraz są najróżniejsze diety, są diety samuraja, są diety paleo, jest dieta karniwora, są coraz to nowe mody dietetyczne, natomiast tak na dobrą sprawę zdrowe żywienie wcale nie jest trudne, przynajmniej w teorii. Odżywiaj się w sposób możliwie nieprzetworzony. Pamiętaj o tym, że im większa różnorodność pokarmu, które spożywasz, i tu nie chodzi mi o różne rodzaje chipsów, słuchajcie, albo napojów gazowanych, chodzi mi o zdrowe, zróżnicowane pożywienie, tym lepiej funkcjonuje Twój przewód pokarmowy i tym bogatszą i bardziej różnorodną masz mikroflorę jelitową. Nasze bakterie lubią odżywiać się różnymi pokarmami. To tak samo, słuchajcie, jak my. Jedna osoba preferuje mięso, druga osoba będzie preferowała węglowodany, a Wy macie w swoim przewodzie pokarmowym miliony bakterii, z których każda ma swoje preferencje żywieniowe. Im bardziej różnorodny pokarm, tym lepiej dla mikrobiomu i tym lepiej dla naszego organizmu, bo dostarczamy sobie wówczas naprawdę dużą ilość składników odżywczych. Czyli dieta zróżnicowana, a jednocześnie prosta, nieprzetworzona. Im więcej, słuchajcie, wykorzystujemy produktów, które samodzielnie obrabiamy, samodzielnie gotujemy, tym lepiej. Unikajcie produktów wysoko przetworzonych, unikajcie produktów zawierających konserwanty, emulgatory, dodatki do żywności, unikajcie tego, co może być zdatne do spożycia przez okres kilku kolejnych lat i aż się człowiek dziwi, że to właściwie nie świeci. Pamiętajcie generalnie o tym, że podstawą zdrowej mikroflory jelitowej, która wpływa na przewód pokarmowy i na cały organizm, jest odpowiednia zawartość błonnika pokarmowego, czyli warzywa, owoce, produkty pełnoziarniste. To powinna być również podstawa waszego codziennego żywienia. A dieta, kochani, to jest również to, co pijemy, więc odpowiednia ilość wody dziennie, przede wszystkim wody, jest również kluczowa dla prawidłowej perystaltyki przewodu pokarmowego. To są proste rady, ale to są rady podstawowe, jak to się mówi najciemniej pod latarnią, zmodyfikuj te proste kwestie, a zobaczysz naprawdę istotną różnicę, jeżeli chodzi o funkcjonowanie swoich jelit i jeżeli chodzi o poprawę wypróżniania się na co dzień. Powodzenia. Dr Patrycja Szachta.